Zaspałem dzisiaj. Jak to możliwe? Piąta dwadzieścia dziewięć, a ty dopiero idziesz? Nieładnie. No nic, witajcie na Szukajcie, a znajdziecie. Dzisiaj Mielno. Mielno podobno niszczy. Oby niszczyło ludzi na plaży. No nic. Dzisiaj cewka, snajperka, panel od słuchawek Deusa. Co się drzecie? O, przestały. <laughs> Dzisiaj pogoda nie będzie za piękna. Kropi sobie. Budzik se nastawił na piątą trzydzieści. Ty jesteś dobry. No i co? Mam nadzieję, że deszcz mnie nie przegoni. Wczoraj wieczorkiem pochodziłem. Padło parę złotych, ale żadnej biżuterii. No to może dzisiaj. Dobra. Do zobaczenia przy pierwszym lepszym sygnale. No dzisiaj już nie ma takiej fali. Pozbędziemy się wczorajszych śmieci. Zróbmy miejsce na nowe, nie? Zobaczmy, czy ktoś mnie tutaj już uprzedził z wykrywaczem. Czy jestem pierwszy? Tu nikogo nie widać. I tutaj też nie widzę. No dobra.
Nie ma co biadolić, tylko brać się do roboty, nie? Dobra. Tutaj tak. I tutaj tak. Tutaj tak. A tu poproszę słuchaweczkę. Tu mam panel W S Audio, <clears throat> bo teraz można parować już słuchaweczki W S Audio z Deusem. I już. Dobry! I już zaczynamy. Folia. Duży metal. Albo kapsel. Też kapsel. No to się bawimy. Tutaj był ciekawy sygnalik. No i jest już pięćdziesiąt groszy. Na bułkę już mam. Teraz coś do bułki. No jest coś jeszcze może tu? Kapsel. Tutaj chyba też będzie kapsel. A jak? Kapsel.
Tutaj też kapsel. Dobra. Jak coś znajdę, to się włączę. Ale kombo, zobaczcie to. Jaki mam już obkład na bułkę. Tam pojawił się jakiś kolega. Detektorysta, a ja mam tutaj cztery ziko z jednego dołeczka. No super, lecimy dalej. No, no, no. I mamy pierwszą biżuterię. Proszę bardzo. Taki wielbłąd. Numer dwadzieścia cztery. Wyjęło na sreberko. Fajnie. Czyli coś się zaczyna. Może tu coś jest, ale bardziej na kapsel. I tak jest. Kapsel. Okej. Szukamy dalej. dziewięć pięć i okrągłe. I mamy jakąś badziewną biżuterię kolejną. <laughs> Fajnie. Fajniusio. Szukamy dalej. Czesiu, mam coś dla ciebie. Kolejny kolega przyszedł. No i fajnie. Robi się raźniej. No Deusik dzisiaj mnie zaskakuje. Kolejna biżuteria. Co prawda kole-, kolejny szajs metal, ale... Ale się dzieje. <laughs> Fajnie. Szukamy dalej. No kurczę, wreszcie po dłuższym czasie jakaś monetka. dwadzieścia groszy do sakiewy. Nic. Chwilę sobie usiądę, odpocznę i ryjemy dalej. Szósta trzydzieści pięć. Czyli godzinę chodzę. <laughs> Mamy kurna kombosa. dwa pięćdziesiąt. Do fantów. Folia. Folia. Może jeszcze coś tu zgubili? To jest znowu folia. Tutaj też folia. No nic. Szukamy dalej. No i zobaczcie, ja tu przechodziłem gdzie. A tu jeszcze pięćdziesiąt groszy się uchowało. Fajnie mi się dzisiaj szuka. Fajnie, fajnie. Prawda, śmieć jest od groma folii aluminiowej. Kapsli masa. Jak tu na przykład. Ale o dziwo, zrywek jest mało. Naprawdę. No tu chodziłem, właśnie tu chodziłem. Ale kapsel. Kurczę, nie wiem czemu. Ale z tą ceweczką mi się fajnie chodzi. Leciutka. Znowu kapsel. Tutaj garaż. To jest przekleństwo. Folia. Ach, co tu będzie zryweczka? A nie, znowu garaż. To są potwory okropne. No.
Deusik, programik hot. Oczywiście Deus jeden. Mam wysokość, wysoką częstotliwość, bo siedemdziesiąt cztery. Reaktywność trzy. Audio response. Chodziłem na początku na jedynce. Teraz przełączyłem na czwórkę. Mówię, poszukamy. Tutaj jest kapsel. Kapsel. Poszukamy może troszkę głębiej. Tu chyba też będzie kapsel. Kapsel, kapsel. Może mamy go. Mamy go. Pewnie, że mamy go. Jakby nie można mieć. Szkoda, że dzisiaj się pogoda skaszaniła, bo to tylko oznacza, że nie będzie plażowiczów. Nic, prawda? Kapsel. Dobra, idziemy sobie gdzieś usiąść, odpocząć chwilę. Tutaj będzie pan Polmos. A jak? No, żeby nie było śmietników, nie? Tak. My ludzie to jesteśmy śmieciarze. I to bardzo. Tu jest kapsel. Dobra, ja siadam, odpoczywam sobie. I do następnego ujęcia. Hej. Mamy kombo. trzydzieści groszy. trzydzieści groszy. Hm. Budka ratownika. Budka ratownika. Dwójka ratownika. To jest moja. Hm. Na razie. No, ale to już muszę nagrać. Zetka. Zetka to pewnie ta metalowa. Chociaż nie. Z dwa tysiące piętnastego to niekoniecznie. Hmm, nic, szukamy dalej.
Normalnie muszę to nagrać. Do tej pory dwadzieścia groszy w dziesiątkach. O, tu w jednym sicie pięć i dwadzieścia groszy. I tam jeszcze jeden sygnał jest. No, to nieźle.